A pisać do prezydium o dziesięć tysięcy, ja? To powiem, nie może Rodziewicz. Mogę dać pięć, to ja nie chcę nic.
Szanowni Państwo, po uroczystej mszy świętej koncelebrowanej w Grudziądzej Bazylice Kolegiackiej zawsze udajemy się pod pomnik żołnierza polskiego, który dumnie stoi na tym rynku od tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, ale nie było go tutaj przez lata, wiele, wiele lat od trzydziestego dziewiątego roku. Został zrekonstruowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku i odsłonięty uroczyście tutaj, w Grudziądzu, podczas święta, które było świętem dla całego Grudziądza, bo wracał na cokół ten pomnik, który stał przez tyle lat na straży ziem, tych tutaj pomorskich. Proszę Państwa, będziemy składać kwiaty. Najpierw w imieniu rodzin Kawalerzystów, których już nie ma, ale to są dzieci i wnuki i bardzo serdecznie proszę o złożenie kwiatów panią Agnieszkę Nowińską, pana Andrzeja Kucharskiego, pana Stefana Sarny i pana Roberta Wójcika. Bardzo proszę. Kwiaty składa pan Maciej Glamowski, prezydent Grudziądza. Kwiaty składa delegacja oficerów grudziądzkiego garnizonu, dowódców z panem pułkownikiem Mariuszem Kaliszukiem. Kwiaty składają przedstawiciele Stowarzyszenia Kombatantów Misji Pokojowych O N Z.
Kwiaty składa delegacja Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia imienia osiemnastego Pułku Ułanów Pomorskich. I znicz zapalą harcerze Hufca Harcerskiego z druhną Ogonowską, która również jest reprezentantką Rady, Rady Miejskiej. Proszę Państwa, serdecznie dziękuję za ten akt jakże ważny tej naszej pamięci tu na grudziądzkim rynku, gdzie przed niemal stu laty odbywały się, odbywało się przyjęcie wojsk polskich i przejęcie Grudziądza. Dziękuję bardzo serdecznie. Proszę Państwa, jeszcze przejdziemy do pomnika Józefa Piłsudskiego. Tam także złożymy kwiaty, a potem wszystkich Państwa zapraszam do Grudziądzkiego Muzeum na dalsze uroczystości, bardzo ciekawe, bo i będziemy także oglądać piękną wystawę Centrum Wyszkolenia Kawalerii w Grudziądzu tysiąc dziewięćset dwadzieścia do tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Myślę, że sprawi to Państwu wielką radość.
Aha, proszę Państwa, tak podpowiadają mi tutaj nasi współorganizatorzy, że zdjęcie takie rodzinne, które zawsze robimy tu u stóp pomnika, jest obligatoryjne dla wszystkich uczestników i gości zjazdu. Bardzo proszę, żeby się tutaj ustawić i zrobimy to zdjęcie rodzinne.